Krąży Ci po głowie pomysł, by rozpocząć naukę francuskiego, ale trochę się obawiasz, że nie dasz rady. W końcu tyle się słyszy, że francuski jest takim trudnym językiem. Chcesz się dowiedzieć, jak jest naprawdę? Czy faktycznie gramatyka jest tak skomplikowana, a wymowa nie do opanowania dla Polaków? I co z tym słownictwem? Jeśli interesuje Cię odpowiedź na te pytania, to dobrze trafiłeś. Ja nazywam się Marysia i mieszkam we Francji, a dokładniej na Korsyce. Mam męża Francuza oraz francuskojęzyczne dzieci. Naukę francuskiego zaczęłam jako dorosła osoba, a teraz sama tego języka nauczam. Jestem więc dowodem na to, że można nauczyć się francuskiego, zaczynając naukę trochę później. Doskonale pamiętam moje początki i wszystkie bolączki, a teraz, jako że francuskim posługuję się na co dzień, to wiem dokładnie, co jest ważne w nauce, co jest używane w mowie, bo tak naprawdę nie wszystkim musimy sobie zaprzątać głowę. Dzisiejsze wideo podzielę na trzy sekcje. Najpierw powiem Ci, jakie trudności czekają na Ciebie w nauce gramatyki, później przejdziemy do słownictwa, a na końcu do tej podobno strasznie trudnej wymowy. Mam nadzieję, że ten filmik pomoże Ci w podjęciu decyzji o rozpoczęciu nauki francuskiego. I daj mi jeszcze tylko proszę znać w komentarzu, skąd narodził się u Ciebie pomysł, by uczyć się francuskiego. Planujesz wyjazd do Francji, nie wiem, na Erasmusa, na wakacje, do pracy, czy może jakiś inny powód? Wciśnij pauzę i napisz mi proszę teraz, dlaczego myślisz o nauce francuskiego. Pomoże mi to też w tworzeniu kolejnych filmików, które mogą okazać się bardzo dla Ciebie przydatne. Pamiętaj też, żeby polajkować to wideo oraz zasubskrybować kanał, jeśli faktycznie ten francuski nieźle Cię korci. Ok, to zaczynamy. Jaka jest francuska gramatyka? Tutaj pewnie Cię zaskoczę, ale jest ona łatwiejsza niż Ci się wydaje. I to z kilku prostych powodów. Mamy podmiot, orzeczenie, dopełnienie, jak w języku polskim. Na przykład będę jechać do kina, je vais aller au cinéma. Ja będę jechać do kina. Różnica jest taka, że we francuskim obowiązkowe są zaimki osobowe przy czasowniku. Nie można powiedzieć idę, myślę, robię. Trzeba tutaj dorzucić osobę. Ja idę, ja myślę, ja robię, czyli je vais, je pense, je fais i tak dalej. Oczywiście trzeba się nauczyć pewnych konstrukcji, by wiedzieć, jak tworzyć czasy. Na przykład w czasie przeszłym passé composé pojawia się czasownik posiłkowy, który jest potrzebny do odmiany. Na przykład w polskim mówimy wyszedłem, a po francusku powiemy je suis sorti. Je suis sorti. A więc poza czasownikiem wychodzić, czyli sortir, mamy też odmieniony czasownik być. To jest czasownik posiłkowy.
A więc tutaj jest je suis. Je suis sorti. Je suis w czasie teraźniejszym znaczy ja jestem. Tak jak na przykład mogę powiedzieć je suis polonaise. Jestem Polką. Ale tych wszystkich konstrukcji, czyli sposobu budowania zdań w różnych czasach, trybach wystarczy się po prostu nauczyć. Jeśli chodzi o czasowniki, to ich odmiana jest dość prosta. Są one podzielone na trzy główne grupy, z czego dwie są regularne, a ta trzecia jest nieregularna, czyli zawiera czasowniki, które się różnie odmieniają. No tutaj może być trudność, bo trzeba się ich po prostu nauczyć, ale prawda jest taka, że wszędzie można dopatrzeć się pewnych schematów, nawet w tej grupie nieregularnej. Poza tym w mowie jest naprawdę prosto, ponieważ w całej pierwszej grupie czasowniki odmieniają się tak samo. To znaczy tak samo te odmienione czasowniki brzmią. Na przykład weźmy czasownik boire, czyli pić, i powiemy ja piję, ty pijesz, on pije, ona pije, a więc mamy bois, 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 bois. <laughs> A nawet na co dzień w mowie potocznej Francuzi używają takiego zaimka on, które oznacza liczbę mnogą. Generalnie jak się uczymy francuskiego, to zapoznajemy się z zaimkiem nous, czyli my, ale na co dzień Francuzi używają zaimka on i odmieniony do niego czasownik też jest odmieniony tak jak w przypadku liczby pojedynczej, a dokładniej trzeciej osoby liczby pojedynczej. Więc my pijemy to jest on boit. I tak jest z prawie wszystkimi czasownikami. Wyjątkiem są tutaj być, être, mieć, avoir oraz iść albo jechać, bo jeden czasownik oznacza dwie czynności, czyli aller. No tutaj zauważ, że na przykład ja jestem to je suis, a ty jesteś tu es. Czyli no nie jest to to samo. Powiedziałam Ci przed chwilą, że we francuskim musimy stosować zaimek osobowy przy czasowniku. Ja, ty, on i tak dalej. Myślę, że jest to logiczne, skoro forma odmienionego czasownika w mowie w liczbie pojedynczej brzmi tak samo. No musisz jakoś odróżnić, o kogo chodzi. Je bois, ja piję, tu bois, ty pijesz, il boit, on pije, elle boit, ona pije, on boit, my pijemy. Samo bois niewiele by nam powiedziało o osobie. W zasadzie to nic, absolutnie nic. Swoją drogą, tak do słówka bois dodasz rodzajnik i powiesz na przykład du bois, to otrzymasz drewno, rzeczownik. A jak powiesz na przykład un bois, to będzie to mały lasek. Jak jednak spojrzysz na pisownię, no to zobaczysz małe różnice. Albo końcowa będzie literka S, albo T, ale to jest pisownia, natomiast bardzo ważne jest to, co w mowie, a w mowie to wymawiamy tak samo. O pisowni jeszcze Ci wspomnę. Kolejne ułatwienie w języku francuskim jest takie, że nie ma tutaj rodzaju nijakiego, jest tylko męski i żeński. Powiemy il est beau, on jest przystojny, elle est belle, ona jest piękna. Nie ma ono jest piękne.
Jak więc powiedzieć na przykład niebo jest piękne? No tutaj trzeba wiedzieć, jaki rodzaj ma dany rzeczownik. Może on mieć rodzaj męski lub żeński. I dość często jest on inny niż w języku polskim. Taka mała trudność. Ale jak uczymy się francuskiego, to dość szybko te słówka z rodzajem, jak uczymy się słówek z rodzajnikiem, zapadają w pamięci. I tak, niebo we francuskim jest rodzaju męskiego. Mówimy le ciel. Powiemy więc le ciel est beau. Niebo jest piękne. Przymiotnik beau oznacza przystojny, gdy mowa o mężczyźnie, albo piękny, więc tutaj jego tłumaczenie zależy od kontekstu. I pewnie się teraz zastanawiasz, czym jest to małe słówko stojące przed słowem niebo, czyli ciel. Le ciel. Hm. Le jest rodzajnikiem. Rodzajniki to część mowy, której nie ma w języku polskim. No ale po co one są we francuskim? Po pierwsze, żeby wskazać, jak sama nazwa wskazuje, na rodzaj rzeczownika. Le ciel. Le oznacza rodzaj męski. La plage. La oznacza rodzaj żeński. Rodzajniki wskazują też na liczbę pojedynczą lub mnogą. I to jest bardzo ważne, bo we francuskim w większości przypadków nie ma różnicy w wymowie między słowem w liczbie pojedynczej i mnogiej. I na przykład słówko stół to table, a stoły to table. To S na końcu jest nieme. My tylko w pisowni widzimy, że to jest liczba mnoga. No i właśnie, jak sobie z tym poradzić? Czy ktoś mówi o stołach, czy o stole? Table, table. No tutaj z pomocą przychodzą nam rodzajniki. Jak powiem la table, to ty będziesz wiedzieć, że chodzi o jeden stół. A jak powiem les tables, no to będziesz wiedzieć, że chodzi o więcej stołów. No i dobra, żeby nie było tak, że tu jest tak bardzo łatwo. We francuskim trudnością jest to, że jest kilka rodzajów rodzajników. Rodzajniki określone, le, la, les. Rodzajniki nieokreślone, un, une, des. Są jeszcze rodzajniki cząstkowe, rodzajniki ściągnięte, ale spokojnie, na to wszystko są reguły, które wcale nie są takie trudne do opanowania. Trzeba po prostu ten język poznać i dowiedzieć się, po co i kiedy dany rodzajnik jest stosowany. Prosty przykład. Jeśli wspominasz rozmówcy o czymś po raz pierwszy, na przykład, że kupiłeś koszulkę, a <laughs> rozmówca jeszcze nic nie wie na temat tej koszulki, dopiero ty go informujesz, że kupiłeś koszulkę, no to użyjesz rodzajnika nieokreślonego un t-shirt. I dopiero jak już rozmówca będzie wiedział, o jaką koszulkę chodzi, jak rozmowa będzie toczyć się dalej i wy nadal będziecie rozmawiać o tej koszulce, o kolorze, o czymkolwiek, to dopiero wtedy zaczniesz stosować rodzajnik le określony, No bo już będzie wiadomo, że to jest ta jedna, jedyna określona koszulka, o której właśnie toczy się rozmowa. Rodzajników co prawda na język polski nie tłumaczymy, bo nie ma tego w języku polskim, ale czasem możemy się wesprzeć słówkiem jakiś pewien jeden. A więc kupiłam jakąś koszulkę, kupiłam pewną koszulkę, kupiłam jedną koszulkę. Pokazuje nam to pewną nieokreśloność. Un t-shirt i dodatkowo ten rodzajnik nieokreślony jest taki sam jak liczebnik jeden. Un t-shirt. Jakaś jedna koszulka. Zauważ też, że forma rzeczownika niezależnie od zdania czy użytego czasownika będzie taka sama. Nie to co w języku polskim. Deklinacja rzeczownika w polskim przyprawia obcokrajowców o zawrót głowy. To jest butelka, mam butelkę, rzucam butelką, piszę po butelce. O! Jak się tego nauczyć? We francuskim rzeczownik się nie odmienia. Butelka, une bouteille. C'est une bouteille. To jest butelka. J'ai une bouteille. Mam butelkę. Je lance une bouteille. Rzucam butelką. J'écris sur une bouteille. Piszę po butelce. Bouteille, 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 bouteille. Facile. Proste. A nie butelka, butelką, butelce. Oh. Serio? Polski? Jeśli chodzi o gramatykę taką już na troszeczkę wyższym poziomie, powiedzmy od A dwa B jeden, to tutaj bardzo często mówi się o trybie łączącym subjonctif. Zobaczysz, jak będzie trudno, gdy dojdzie subjonctif. Subjonctif to najtrudniejsze, co można spotkać w języku francuskim. Nie ma trudniejszej rzeczy. Tragedia! Nigdy się tego nie nauczę. Matko, co to jest? O, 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 spokojnie, to tylko tryb. Ktoś, kto nauczył się różnych czasów i trybów, trybów, czyli na przykład rozkazujący, przypuszczający, ten też ogarnie tryb łączący. Często spotykam się ze stwierdzeniem, że jest to też coś, czego nie ma w języku polskim i dlatego to takie trudne. Bez wchodzenia w polską gramatykę powiem Ci tylko, że można się w języku polskim dopatrzeć pewnej analogii do trybu subjonctif w języku francuskim, bo na przykład po słowach takich jak żebyś, żebym, ażeby, by, no tutaj w języku polskim coś się dzieje. Powiemy na przykład chcę, żebyś zrobił, a nie chcę, żebyś zrobisz. Albo chcę, żebyś Robisz. Widzisz, tutaj używamy trochę innej formy czasownika i podobnie jest we francuskim. Tu też użyjemy innej formy czasownika robić, takiej jak odpowiada trybowi subjonctif. Je veux que tu fasses. Chcę, żebyś zrobił. W trybie oznajmującym mamy ty robisz, tu fais. W trybie subjonctif mamy que tu fasses. Tryb łączący to więc są po prostu kolejne zasady do nauczenia, kolejne formy czasownika do przyswojenia i wcale to nie jest takie trudne. A ten tryb pojawia się trochę dalej, trochę później w nauce, z tego względu, że no już trzeba mieć jakieś podstawy, umieć odmieniać czasowniki i tak dalej. Natomiast nie jest to coś takiego strasznego i nie do przejścia. Jak widzisz, gramatyka francuska nie jest taka straszna.
Grama jest prosta, grama.
Wiadomo, są różnice między polskim i francuskim. Przede wszystkim to, że są tutaj rodzajniki, czy tylko dwa rodzaje. No i właśnie dlatego rodzajniki mylą się Polakom, ale odmiana czasowników, w tym nauka różnych czasów i trybów, nie jest wcale tak skomplikowana. Kolejna sprawa to słownictwo. Jego uczy się bardzo przyjemnie, a jeśli znasz angielski albo inne języki romańskie, tak jak na przykład włoski czy hiszpański, to będzie jeszcze łatwiej. W polskim też jest cała masa galicyzmów, czyli słów, które przywędrowały do nas z francuskiego i je też będzie Ci łatwo zapamiętać. Na przykład portmonetka to porte-monnaie. Od czasownika porter, czyli nosić, i monnaie, pieniądze, także to też znaczy walutę. Affiche to jest afisz, plakat. Carte to jest karta, też to słówko oznacza mapę. Maquillage to jest makijaż. Bagage to jest bagaż. Gofre. Gofre. Bureau to jest biurko albo biuro. I takich słów jest cała masa. A jeśli znasz włoski lub hiszpański, to będzie jeszcze sprawa bardziej ułatwiona, bo na przykład słówko jeść, manger po francusku, skojarzy Ci się od razu z włoskim mangiare, albo venir, przyjść, przyjechać, z hiszpańskim venir. Venir, venir. O akcentach się nie dyskutuje. Kolejna sprawa taka, że we francuskim na przykład sporo słów zakończonych na sion, sion ma w polskim swój odpowiednik zakończony na cja. Na przykład une action, Une option, une portion, une réaction, une station, une émotion, une ambition i tak dalej, i tak dalej. Dodatkowe ułatwienie to to, że te słówka zakończone na sion są we francuskim rodzaju żeńskiego. Nie musisz się więc już zastanawiać nad ich rodzajem.
Dasz radę, dasz radę.
Tak więc ze słownictwem w języku francuskim spokojnie sobie poradzisz. I na koniec zostawiłam najsmaczniejszy kąsek, a więc francuską wymowę, która niestety bardzo często jest powodem, dla którego ktoś porzuca naukę. Z czego to wynika? Naprawdę jest ona taka trudna? Hm. Na pewno jest ona inna niż w języku polskim, a spotkanie się z taką odmiennością dźwięków może na początku nieco przestraszyć. I doskonale to rozumiem, bo mi francuska wymowa wydała się wręcz hardkorowa, gdy zaczęłam się jej uczyć. Całe szczęście, jak się potem okazało, to było tylko pierwsze wrażenie i trzeba było się w tą fonetykę po prostu wdrożyć. No ale z czego to wynika? Dlaczego ona jest taka trudna na początku? Po pierwsze, francuski ma to do siebie, że więcej liter się zapisuje niż czyta. I jakby zapisywać wszystko fonetycznie, to nagle z trzystustronicowej księgi zrobiłoby się nam dwudziestostronne opowiadanie. To jest francuski, a to jest francuski po wycięciu liter, których nie czytamy. Dlaczego tak? Odpowiedź jest prosta. Francuski tak wyewoluował, że obecnie mamy tutaj dużo różnych kombinacji liter, które należy czytać w określony sposób. Na przykład E A U daje jeden dźwięk U. I dlatego powiemy peau, skóra, château, zamek, chapeau, kapelusz i tak dalej. Kombinacja A i N to jest taka samogłoska nosowa. N. Dlatego powiemy pain, chleb, main, ręka albo dłoń, train, pociąg, demain, jutro i tak dalej. Jak widzisz, znając te kombinacje liter, zaczniesz czytać po francusku i będziesz to robił dobrze, nawet jeśli nie rozumiesz tekstu. Nie ma tutaj zgaduj zgadula, bo te zasady są żelazne. Określone kombinacje czytamy w określony sposób i już. Troszkę gorzej jest na odwrót, żeby nie było wcale tak łatwo. Gdy słyszymy jakieś słowo, to nie znając go, będzie nam czasem trudno je zapisać, bo jednemu dźwiękowi odpowiadać może więcej kombinacji liter. Na przykład wspomniane A I N daje taki sam dźwięk jak A I M, E I N, Y M, Y N czy E N na końcu. Jak więc powiem Ci słówko tin, To możesz mieć problem z zapisaniem, no bo którą kombinację wybrać? To tutaj mam na myśli tymianek, zapisujemy tak, czyli z końcóweczką Y M. Ale gdybyś zapisał A i M, no to zgaduj zgadula jest ok, bo ta kombinacja też daje taki dźwięk. No, więc nie zawsze wiadomo, jak zapisać to, co słyszymy, w szczególności po raz pierwszy. Kolejna sprawa to łączenia międzywyrazowe. We francuskim jest takie zjawisko fonetyczne, które polega na tym, że łączy się wyrazy ze sobą, czyli nagle, nie wiadomo skąd, pojawia się dźwięk, którego nie było w izolowanym słowie. Na przykład deux to dwa, dzieci to enfant. No więc dwoje dzieci to powinno być deux enfants. Ale nie. Francuzi tutaj robią łączenie międzywyrazowe i wymawiają to jako deux enfants. Deux enfants. Deux z. <laughs> Z. A po co ono tutaj? Skąd to się wzięło? To jest właśnie przykład łączenia międzywyrazowego, ale spokojnie, tak jak już powiedziałam, we francuskim wszystko da się w prosty sposób i logicznie wyjaśnić, ale rozumiem, że dla osób początkujących jest to trudne. Dlatego wraz z Thomasem stworzyłam szkolenie dla początkujących i to jest takie szkolenie z wymowy, na którym uczymy trudnych dla polskiej buzi dźwięków, pokazujemy, jak wymawiać podobne do siebie słowa, ale różniące się na przykład tylko jednym dźwiękiem. Omawiamy fonetyczne pułapki, na jakie wpadają Polacy uczący się francuskiego i dzielimy się wskazówkami, jak samodzielnie skutecznie pracować nad wymową. I to szkolenie jest świetnym wstępem do nauki francuskiej wymowy, bo poza dziesięcioma niedługimi, ale treściwymi lekcjami wideo są też fiszki z głosem Francuza do nauki słownictwa oraz quizy głosowe, aby zacząć trenować swoje ucho. Szkolenie znajduje się na platformie internetowej i za niewielką kwotę można do niego uzyskać dostęp aż na rok czasu i porządnie popracować nad swoją wymową. Jak się okazuje, dołączają do niego nie tylko osoby początkujące, ale i bardziej zaawansowane, które fonetyką nigdy się nie interesowały i ich wymowa jest do naprawienia. Sprawdź koniecznie na naszej stronie, bo my tak przeprowadzimy Cię przez naukę wymowy, że będzie ona naprawdę bezbolesna i poukładana. A w nauce języka najgorszy jest chaos. To przez niego najwięcej osób się poddaje, nie przez wymowę, przez chaotyczną naukę wymowy. Z nami tego unikniesz, bo wszystko wytłumaczymy Ci krok po kroku, no i dodatkowo wymowy francuskiej będziesz się uczyć prosto od Francuza, od francuskiego native speakera. Jeszcze jedna ważna rzecz jest taka, że we francuskim są różne akcenty i znaki. Niektóre mają ważną funkcję, bo pokazują, że trzeba daną literę przeczytać w określony sposób. I tutaj takim Najważniejszym przykładem, najważniejszą literą jest litera E, którą wymawiamy na trzy sposoby. E, Y, Y. Na naszym szkoleniu też uczymy, jak to dokładnie wymawiać, jak artykułować. No i ta wiedza, jak układać usta, jak układać język, by wszystko brzmiało dobrze, jest niezbędna. Ale tutaj są proste techniki do opanowania przez każdego. Jest też taki znak nazywany cedyllą, którą spotykamy tylko i wyłącznie na literce C. I ona jest po to, aby wskazać na wymowę tej litery, bo jak widzisz C z cedyllą, to musisz to po prostu przeczytać jak S. I tyle. Dlatego piszemy français, garçon, leçon, czyli tutaj w każdym przypadku C z cedyllą czytamy jak S. Tak więc widzisz, wymowa francuska jest oparta na konkretnych zasadach, których po prostu trzeba się nauczyć. I oczywiście też osłuchiwać z językiem. Wiadomo, teoria to jedno, ale najważniejsze jest otaczanie się tym francuskim z każdej strony. Słuchanie piosenek, oglądanie filmów i seriali, szperanie po francuskim YouTubie. Nawet jak nie rozumiesz, to oglądaj shorty Francuzów. Oglądaj shorty Francuzów. O, ten to ma ładne shorty. Pasują mu do koszulki. Shorty. Oczywiście chodzi o krótkie filmiki na YouTubie. Połącz więc zgłębianie teorii z autentycznym francuskim i staraj się wyłapywać jak najwięcej zależności. A żeby nie błądzić po teorii jak dziecko we mgle, które nie wie do końca, w którą stronę ma iść, to zapraszam Cię do zapoznania się z naszymi szkoleniami i innymi materiałami do nauki, jakie stworzyliśmy razem z Thomasem. Kompleksowy wideokurs od zera, wielki kurs, poziom A jeden, A dwa, e-book od zera, szkolenia. Trochę tego jest i wszystko niesamowicie ułatwia naukę. Jeśli odcinek Ci się podobał, to zostaw łapkę w górę i powiedz, czy bierzesz się teraz za naukę francuskiego i oczywiście jaki jest Twój powód. Daj mi koniecznie znać. No i wszystkiego dobrego, widzimy się na kolejnej lekcji. Francuski tak wyewoluował. Francuski tak wyewoluował. Francuski tak wyewolu-, wyewoluował.